Be strong.
Witam was wszystkich na Stophamie. Dzisiaj sobie zrobimy Stopham. Tak, dzisiaj sobie zrobimy Stopham. O nie, o nie, spadaj Obamo, nie ma mnie tutaj. Dobra, okej. Musiałem uciec stąd, bo to był ten gracz, którego bardzo, bardzo nienawidzę. No i w sumie to tyle. Pamiętajcie, aby zostawić suba i lajka, przeganiam Michala Jaya. Ma 255 subów. Oczywiście ma 253 suby dane z 26 kwietnia. Tak, mamy 27 kwietnia. I jeszcze piątek, czyli jutro. I jak już skończycie szkołę, to już w sumie będziemy mieć bardzo długie wolne. Tak jak Wielkanoc. Może chyba ktoś idzie do szkoły we wtorek, no to nie. <coughs> No to nie aż takie długie wolne. Tak, dzisiaj sobie zrobimy stop ham. Tak, dzisiaj sobie zrobimy stop ham. I co tutaj się dzieje na początek? O Jezus Maria, ale wypadek. Oni nie umieją tego naprawić. Jezus Maria! No, jak on mnie przejechał? Przecież ja byłem... Jak on mnie przejechał? Jak on mnie przejechał? Powiedzcie mi to. Jak on mnie przejechał? Jak nawet ja nie weszłem na pociąg. Rany boskie. Ale bugi się dzieją, naprawdę. Musicie zreportować tego Pinewooda, bo naprawdę nie wytrzymam. No i w sumie to tyle. Poza tym już temperatura się staje coraz zimniejsza, więc musimy jak najszybciej zrobić ten odcinek. Nie no, oczywiście mam czas. <clears throat> Więc się... Aha, no i super, jeszcze zapomniałem gaśnicy, ale dobra. To czekajcie, to już od razu gaśnicę, żeby mi na dwójce nie dało. Dobra, okej. Jedziemy. Dobra, okej, jedziemy szybko po rzeczy. Dobra, myślę, że Obama będzie cały czas tak, tak wiecie, tak będzie, myślę, że stała. Dobra, mnie tu nie było. Rany boskie. Dobra, nie ma. Okej, właśnie ten gościu nie pozwolił usunąć pociągu, więc ja go zabiłem. Nypy, czyli no problem napiszmy. Dobra, okej, to był jego pociąg. Dobra, okej. Dobra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Jeszcze nazwał mnie Piggy Kid. Dobra, okej. Ok, who ask? Dobra, okej. Kto pytał? Po prostu sam jesteś kidem, bo nas wyzywa.
Today's security quote is 83, 41, 18.
No i w sumie to tyle.
Dobra, okej, możemy jechać. I tyle. Dobra, mam nadzieję, że gościu nie przekracza prędkości. Oj, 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 oj.
Did they use pizza? So
Dobra, uwaga. Na wszystko musimy to zrobić zgodnie. O, rany boskie, ale wybuch się stał. Ciekawe, co to tam było. Aha, super. Coś tutaj się stało. O Jezus Maria, no i teraz będzie blokował ruch. Dobra, okej, będziemy musieli go zabić. Najwyżej. Ty, ale popatrzcie, jaki kid. Ten Soldier Doggy Mate. Dobra, okej, przepraszam cię bardzo, ale muszę cię zabić. Kto to taki, gdzie jest ten Soldier? To jest ten. Dobra, zgłaszajcie tego gracza za wyzywanie ludzi. Dobra, okej. Czekajcie. Brech. You are kid. Dobra, okej. Czekajcie. Zgłosimy se go. He's calling people noob and called me Piggy Kid and calls other players kid. Czekajcie, bo coś mi się... A, dobra. No co jest? Okej, zgłaszamy go i tyle. You are reported. Jezus Maria! Co on robi? Co się wpieprza, gościu? Co się wpieprza? Rany boskie! Co tutaj się stało? No i super, trzęsienie ziemi, zaraz wracam. Jeszcze gościu mi grozi, że użyje jeszcze VPN-a. Rany boskie, co on robi? Jeszcze używa pociągu. Jezus Maria! Co tutaj się odwala? Dobra, okej. Dobra, czekajcie. Musimy go zabić, bo ewidentnie nie wolno tego pociągu używać podczas trzęsienia ziemi. Ewidentnie, bo jeszcze stworzy zagrożenie dla ludzi. Dobra, okej, zaraz to powinno się skończyć wszystko, no i tyle. Jeszcze gościu mi grozi, że użyje VPN-a i no i w sumie to tyle. I jeszcze kurde, nie, jeszcze mnie namierzy. Brach, ale kid. Tylko po prostu tak zgłaszają. Zgłaszajcie tego kida, no i w sumie... No rany boskie! Kto to tak jeździ? Dobra, zgłaszajcie takich kidów jak Soldier Doggy Mate. I oczywiście nie słuchajcie go, ponieważ on tylko grozi, a tak naprawdę on nic nie zrobi.
Powie, że namierzy mnie, ale zaraz wracam. Kochani, jestem z powrotem. No i po raz kolejny ten Kidos nie nazywa Kidem, ale dobra, zostawmy go w spokoju, niech dostanie bana na chwilę, za chwilę, przepraszam. Dobra, pójdziemy do pociągu osobowych, zaraz wracam. Dobra, natomiast już jestem z powrotem. Okej, niech se tu przejedzie gościu. A teraz ja tutaj zrespawnię. No kurde, jeszcze blokuje przycisk. Pięknie. Dobra, okej, możemy sobie jechać na spokojnie. I w końcu możemy jechać. Dobra. You can also report me 555 and it's not working, sorry. I tak to zadziała, bo nawet tylko wystarczy jeden report i już cyk, dostaniesz bana. No rany boskie, jak ty jeździsz? Znaczy ten gościu mnie pcha. Rany boskie. Dobra, okej. Nawet ja zgłosiłem kogoś i dostał bana. O rany boskie. Jezus Maria. No Jezus Maria, co ty odwalasz? Ja cię sunę. Ja cię kręcę. Nara, nie ma. Nie ma. Kurde, no i podpala pociągi. Pięknie, dobra, zmieniam serwer, nie ma sensu. Dobrze, kochani, już jest chyba po cooldownie. Tak, po cooldownie jest, albo po tym, albo po meltdownie. No i kurde, kidy będą blokować, no pięknie. Ja nie wiem czemu, ale dobra. Chyba możemy jechać. Dobra, okej, myślałem, że już będą blokować ruch. Dobra, okej, nieważne, jedźmy. Ale w ogóle ani jednej dokładnej przejażdżki żeśmy nie zrobili. Rany boskie, jeszcze pożar w dodatku, no pięknie. No i super, jeszcze podpalają. Ja nie rozumiem takich ludzi. Dobra, czekajcie, da się jakoś to... Tak, dobra, da się. Dobra, nie ma. Okej, nie będzie tutaj żadnego pożaru. Nie chcemy, żeby tutaj się zdarzały wypadki. Prawda? Dobra, zróbmy tą dokładną przejażdżkę, bo ani jednej żeśmy nie zrobili od 7 minut. Nawet od 8 może być. Chociaż nie wiem, jak to jest. Dobra, dzisiaj mamy czwartek 27, więc zaraz będzie majówka, prawda? Dobra, okej. Oczywiście tu mamy nakaz. To musimy wiedzieć. Dobra, ale pewnie znowu mi tam zbuguje się pociąg. A poczekajcie, inaczej to zróbmy. Da się jakoś to... Aha, i super.
Dobra, okej. Nie udało się, myślałam, że jak się rozpędzę, to myślałem, że tam wjadę bez problemu. Bez baga. No Jezus Maria! Stop! Czekajcie, jeszcze raz zbiję. Dobra. Okej, w końcu można jeździć. Dobra, okej. Zróbmy tą dokładną przejażdżkę, naprawdę. Dobra, okej. Mam nadzieję, że będzie jakiś ruch. Dobra. Tylko teraz trzeba zwolnić, bo tam będzie mnie przyspieszało. Więc trzeba uważać, bo też tam jest ustąp pierwszeństwa, prawda? Więc będzie tam musieli ustąpić pierwszeństwa. Tak? Dobra. Nawet nie mogę wyhamować, więc... Dobra, okej, 80. No halo! Rany boskie. Ale pociągi się bugują. Dobra, okej, możemy sobie jechać. Dobra, te... No ty gościu debilu, co ty robisz? Nara! Nie ma! No jeszcze ten blokuje. No pięknie. Dobra, okej, zaraz wracam. Dobrze, już jesteśmy przy pociągach. Myślę, że dostawczakiem będziemy jechać se. Dobra, okej, więc sobie na spokojnie. No kto tam jeszcze chce podpalić pociąg? Rany boskie! Myślę, że już mi podpali. Rany boskie. Tam też są niebezpieczni gracze, więc będziemy musieli uważać. Dobra, okej. Ten gościu jeszcze będzie blokował ruch dla pociągów. No pięknie. Po prostu brawa dla tych ludzi, ci co chcą zostać zabici. No nie, nie! Dobra, uff, okej. Nic tam nie jedzie. Dobra, okej, jest dobrze. Bardzo dobrze, możemy sobie jechać. Teraz 100 km na godzinę ograniczenie. Więc to tyle. Dobra. O kurde, nawet kulanta tu nie ma. Oni nie chcą, żeby... Oni nie chcą kulanta po prostu. Dobra, okej. Możemy sobie jechać na spokojnie. No i w końcu dokładną przejażdżkę żeśmy zrobili. No i super. No i po prostu super. Dobra, okej. Jeszcze ta ostatnia przejażdżka i koniec odcinka, myślę. No i w sumie to tyle. Jeszcze piątek i macie w końcu długie wolne jak Wielkanoc. No i w sumie to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić suba. No jeszcze babę przejechałem! No Jezus Maria, no i przez tą babę wykoleił mi się pociąg. No pięknie. Po prostu pięknie. Ale ty co ty robisz? Chcesz mnie zastrzelić? Dobra, okej. Okej, pamiętajcie, że to już jest koniec odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka, ponieważ przeganiamy Michala Jaya. No i w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Be strong.